Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Zawsze mnie cieszy, kiedy mogę powiedzieć Państwu to, co dzisiaj. Z każdym dniem będzie nie tylko coraz więcej słońca, ale coraz cieplej. No do pełni radości przydałyby się opady, ale na to nie mamy wpływu. Te pojawią się pod koniec tygodnia. Za to dzisiaj dużo słońca i dość ciepło, głównie na zachodzie i południu. Im dalej na północ i wschód, tym więcej chmur, gdzieniegdzie może zdarzyć się przelotny deszcz, a pod wieczór również na krańcach północnych burze. I podczas burz będzie silniej wiało w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na termometrach od szesnastu stopni w Suwałkach, przez dziewiętnaście w głębi kraju do dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech, których tych stopni nie widać, będzie w ciągu dnia, ponieważ słońce zrobi swoje. Ciśnienie spada. W Warszawie barometry pokażą tysiąc hektopaskali. A noc będzie chłodna. Od dziewięciu stopni na Suwalszczyźnie, przez jedenaście do dwunastu na Dolnym Śląsku. W całym kraju będzie dużo chmur, zwłaszcza na północnym wschodzie i tutaj spodziewamy się przelotnego deszczu, a także gdzieniegdzie, zwłaszcza w rejonie Kaszub, a także Zatoki Gdańskiej, burz. Wiatr wtedy w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinie, godzinę. A jutro w całym kraju pogodnie i słonecznie. Dobrego dnia, do zobaczenia.